Herezja w minutę. W poprzednim odcinku jest jakiś chłop i jego synek i ten chłop się nazywa Nieznajomy. Synek! O, się pomodlimy do Boga. I se poszli na górę Tabor. Ale to plot twist, bo zespawnował się szatan. Pana to świat jest fajny, wywalaj.
Wracając.
Pamiętacie może syna nieznajomego z poprzedniego odcinka? Jak nie, to spokojnie, bo autor też nie pamięta. Ten synek się już potem w ogóle nie pojawia. Albo się pojawił, ale tekst jest tak zniszczony, że tylko fragmentu nie ma. A jeden pies. No i ten nieznajomy się tam daje modli. Ło, panie, coś jest taki super i fajny, uratuj mnie od zła i się zlituj nade mną i tak dalej i ten tam. I jak się tak modli, to nagle opisuje, że ty pa pa pa, ty pa pa, pana to pa. Jak się tak modlę, to nagle lśniąca chmura mnie otacza i jest tak lśniąca, że w ogóle patrzeć nie mogę i słyszę głos światła, który mówi mi: Ło, nieznajomy, zostałem tu wysłany, aby ci powiedzieć, że wysłuchano twoje modlitwy i przekażę ci Ewangelię, żebyś mógł.
Dziura w tekście.
Dziura w tekście, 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 dziura w tekście.
Dziura w tekście, dziura w tekście, dziura w tekście, dziura w tekście.
Ciąg dalszy nastąpi.